Wyzucie mnie z przywileju przeżywania szoku wywołuje niesmak. Obawiam się, że inni też tak myślą, ale symulują wesołość i dobrą zabawę.
Kiedy przyjechał do Ameryki, zobaczył, że temu światu doskonałemu technicznie, skonstruowanemu właśnie tak, żeby wszystkim było dobrze, czegoś brakuje.
De facto został wyrzucony poza orbitę Nowego Jorku i w pewien sposób zmarginalizowany i to tak naprawdę zrodziło w nim pewną złość, a złość zrodziła agresję.
Tyrmand nie znosił symulakrów. On nie znosił udawania i fasadowości rzeczy.